Wieś Pichorowice przygotowała do konkursu wspaniałe potrawy. Kto to przygotował i co takiego dobrego jest do zjedzenia?
Przygotowywaliśmy wspólnie te potrawy, nasze gospodynie wiejskie ze wsi Pichorowice. Mianowicie zostały przygotowane pierogi babuni, które będą podpiekane na ogniu gorącym. Przygotowana została święconka.
Bigos został staropolski przygotowany, golonka i sernik wiejski, typowo z sera wiejskiego.
No a pierogi nie?
Też. No.
Widzę tu młodą gospodynię. Czy to według nowych receptur, czy stare, tradycyjne?
Nie, według starych receptur, jeszcze od mojej teściowej, od mojej mamy. Takie stare, tradycyjne potrawy właśnie.
Niezmienne od lat, czy jakieś naleciałości i nowoczesności?
Właśnie te niezmienne takie, które są tradycyjne, wszystkim smakują, bigosik staropolski, takie po staropolskiemu.
Widzę, że próbuje pan golonkę z Pichorowic. Co może pan o niej powiedzieć?
Przepyszna, soczysta, wyśmienita, kapustka też również.
Kapustka modra.
Tak.
Czy jak chciałoby się na co dzień taką jeść?
Bardzo. Tylko kto by ją gotował codziennie taką?
Sołectwo Piekary przygotowało wspaniałe stoisko pełne wspaniałych potraw, przetworów. Kto przygotowywał i co można tutaj ciekawego zobaczyć?
Przygotowywały dziewczyny i panie z naszej wioski. Między innymi tutaj te, co stoją. Więcej pań na razie nie ma, bo w tej chwili są wszyscy w kościele. Przygotowały żeśmy w tym roku bigos.
Po cygańsku.
Po cygańsku. Naleweczki, jak co roku oczywiście. Ciasta, smalec z ogóreczkiem i
Tradycyjnie.
chlebek mamy własny pieczony.
Rogaliki, pączki.
Ale widać też wspaniałe płody rolne, pięknie wyeksponowane na kołach odwozu. Kto przygotowywał?
Wspólnie wczoraj dekorowałyśmy, przygotowywałyśmy z barwami ziemi i układałyśmy tak, aby to wyeksponować.
Wspólnie wczoraj.
To, co nasza ziemia nam daje.
Czyli wszystko naturalne, organiczne?
Tak, oczywiście to z naszych sadów, ogrodów, pól, ogródków przydomowych.
Wszystko z naszych pól. Tak.
Wszystko to, co mamy w zasięgu ręki.
Drodzy Państwo, powitajmy wszystkich brawami, powitajmy korowód dożynkowy brawami. Dożynki od wieków to najważniejsze święto polskie. Drodzy Państwo, gminę Udanin reprezentuje dzisiaj sołectwo Udanin, sołectwo Gościsław, sołectwo Konary, sołectwo Lusina, sołectwo Lasek, sołectwo Pichorowice, sołectwo Piekary.
W imieniu wszystkich rolników naszej gminy przynosimy chleb, owoc naszej całorocznej pracy. W tym chlebie jest trud wszystkich rolników. Jest symbolem pracy, a zarazem całorocznego trudu rolniczego. Niech Pani ten chleb przyjmuje od nas i dzieli go sprawiedliwie dla wszystkich potrzebujących.
Dziękuję za ten bochen chleba upieczony z tegorocznego ziarna. Będę go dzielić z wielkim szacunkiem i dziękuję serdecznie. Bóg zapłać, szczęść Boże.
Stoisko wsi Różana, piękne, pięknie ustrojone, piękne potrawy. Kto przygotowywał, co możemy ciekawego zobaczyć i co pani poleca do zjedzenia?
Możemy zobaczyć wszystko to, co rośnie u nas w naszych ogrodach. Owoce, warzywa, mamy ciasto własnej produkcji, drożdżówkę, pączki, chleb ze smalczykiem, malinki z własnego też ogrodu.
Proszę się poczęstować drożdżówką z malinkami.
Tak, drożdżówka z malinkami, z jabłuszkami. Wszystko to, co widać, to mamy w naszych domach. Mamy grafikę, którą robi taki pan u nas. No to już powiedziałam, że mamy dynię, tam mamy też taką ramę barokową. Mamy pana takiego rzeźbiarza, który rzeźbi. Poza tym kwiaty, te wszystkie takie rzeczy, które tu widać, to wszystko mamy u siebie, słoneczniki, wszystko jest po prostu nasze, nic nie jest kupowane.
Widzimy, że ksiądz biskup próbuje potraw, jak je ocenia.
No, wszystkie potrawy są wyśmienite, tym bardziej to są specjały dla poszczególnych miejscowości, często niepowtarzalne i tylko właściwie tutaj można je spróbować.
Czy któraś z potraw szczególnie zwróciła uwagę księdza biskupa?
No właśnie tą, którą mam, mówią, że to taka święconka, i kiełbaska, i jajeczko, i coś tu jeszcze wymieszane, tak jak praktycznie na Wielkanoc pokarmy święcone.
Czyli polecałby ksiądz biskup innym?
Jak najbardziej. Na stoisku z Pichorowic.
Stoisko Ujazdu Dolnego urzeka wspaniałymi potrawami. Widzimy tutaj ciasta, jakiś kociołek, coś w nim jest. Co takiego?
Karkóweczka po myślisku z warzywami na kapuście.
A oprócz tej wspaniałej karkówki, co jeszcze ciekawego prezentujecie na swoim stoisku?
Drożdżowe ciasto, szmalczyk wiejski, swojski topiony, ogóreczek, wszystkie przetwory, które robiliśmy same, naleweczki swojej roboty, z malin, z porzeczek, z truskawek.
To wszystko dzieło jednej osoby, czy więcej osób?
Robimy kilka osób.
Wspólnie, wspólnie.
Wspólnie to znaczy?
Nawet trzy, tak można powiedzieć. <laughs>
Głównie nasze.
A co pani szczególnie poleca?
Co ja polecam? No szczególnie tą karkówkę chyba.
Tą karkówkę zapraszamy, bo bardzo smaczna, ciekawe, ciasto drożdżowe z borówką, ze śliwką.
No, to jest bardzo dobra. No ciasto drożdżowe.
Dziękuję. Widzę, że smakuje pani jedną z potraw regionalnych. Co może pani o niej powiedzieć?
No jest przepyszna, powiem szczerze, że jeszcze takiej nie jadłam. To jest moja pierwsza potrawa w życiu i no jest pyszna. No i co jeszcze?
Serdecznie poleca pani ją spróbować?
Tak, tak, polecam wszystkim spróbować, bo jest naprawdę bardzo dobra.
Chłopce, u mnie robota ciężko, ja nie wiem, co byś tu chciał robić, wiesz. Ale wiecie, gazdo, ja się znam na mowie zwierząt, to się wam przydam. Ta bojki opowiada. No chodźcie do obory, to wam pokażę. No i przyszli, wiecie, do obory, a tam mućka. Mu! No to powiedz, chłopce, co ona godo? No, ona godo, że daje 8 litrów mleka, a wy się tam zapisał, wiecie, do tej Unii, że 16. No, baca trochę przyblódł, ale mówi, dobra, idziemy jeszcze do świnek. No i zaś tam taką maciorka, ui, ui, ui. No i to powiedz, jak żeś taki młody, co ona godo. No ona godo, że się teraz łoprosiła, miała 3 warchlocki, a wyście napisał, że 12. Hej, baca, wiecie, nie na żarty zblot i mówi, idziemy jeszcze do baranków. No i wychodzę, wiecie, tam bez to podwórko, a leci taka koza i be, a on do tego młodego nie słuchaj se, bo to ino było roz i po pijanemu. Hej!
Bez zielonej jary zitko woda ciece, bez zielonej jary zitko woda ciece, co se miła, miła moja najmilejsza, ej, co se mi moja miła doma rzece. Co se miła, miła moja najmilejsza, ej, co se mi moja miła doma rzece. A choćby mi co rzekła, nie boję się, a choćby mi co rzekła, nie boję się, Ułani werbują, strzelcy masierują, ej, ułani werbują, zaciągnę się. Ułani werbują, strzelcy masierują, ej, ułani werbują, zaciągnę się. Na samym przedzie Galica jedzie, 4000 wojska wiedzie, 4000 chłopców górali, wejściu panami na Moskoli. 4000 chłopców górali, wejściu panami na Moskoli.
Stoisko Lusina i znowu wspaniałe potrawy, ciasta, ogórki kiszone. Kto przygotowywał i co jeszcze można ciekawego zobaczyć?
Przygotowywaliśmy to wszystko razem z Radą Sołecką. Wszystkie mamy własne wyroby ekologiczne. Kiełbaskę mamy myśliwską, miód własnej z pasieki, słoiczki też, ciastka wszystko własnoręcznie pieczone, gulasz myśliwski też sami żeśmy robili, mięsko wszystko badane jest. Wszystko jest, mamy wszystko zdrowe mięsko, także nie ma tu nic, żadnego jakiejś tam chemii ani nic. No, trunki mamy też własnej roboty, także wszystko mamy ekologiczne z własnej produkcji.
A widzę tu również piękne rękodzieło. Czyja to praca?
Tak, to jest moja praca.
Czy pani sama się tym zajmuje, czy razem w ramach jakichś zajęć?
Akurat nie, sama się zajmuję, po prostu odgapiłam tam i córka mi jeszcze w tym pomaga.
Dziękuję. Widzę, że próbuje pani kiełbasy z Lusiny. Jak smakuje?
Bardzo dobra jest, smaczna.
Chciałoby się aż na co dzień taką kupować w sklepie.
No na pewno.
Udanin prezentuje sposób produkcji chleba. Widzimy młóckę, co więcej.
Proszę Państwa, tak się zaczynało. Zrżnięte zboże podlega młotce. Oryginalne cepy, później to idzie zboże na żarna, z żarna, w prawdziwej dzieży. Proszę zobaczyć, to jest prawdziwa dzieża, tak jak kiedyś było. Jest wyrabiany chleb, chleb żytni, orkiszowy. Mamy 7 odmian chleba.
I na miejscu jest pieczony. Oczywiście to nie jest takie piekarnia, jak kiedyś było w piecach, ale mamy prowizorkę, gdzie możemy piec i możemy dać spróbować. Prawdziwy chleb, który jest na zakwasie i chleb na drożdżach. Z domieszką jest dużo mąki orkiszowej, gdzie u nas jest rzadkością mąka orkiszowa, ale są gospodarstwa, które sieją specjalnie dla firm. Akurat mamy to zboże i pieczemy, zawsze pieczemy. Także domeną Udanina i Cichej Wody to jest pieczony własny chleb. Chleb jemy ze smalcem, też w takim swojskim i po prostu każdemu to smakuje. Jak widać, nawet tutaj dziecko, które wzięło się, poczęstowało bułeczką, też je.
Na co dzień chleb można kupić?
Chleb tylko u nas pieczemy na zamówienie, bo jest piekarnia tutaj też, która piecze, reklamuje sobie chleb i jest foremkowy. Tylko mówię, piekarnia, mimo że mają chleb niby z ziarna tego, ale nie ma jak wyrób regionalny, który recepturę mamy my wyłącznie, my pieczemy i na wszystkich okolicznościach, różnych imprezach po prostu przynosimy i dajemy ludziom to spróbować, jak smakuje. Wiktor...
I czy dobry chlebek jest?
Dobry chlebek jest?
Smaczny chlebek?
Tak? Tak?
Cieszysz się?
Dobry.
Co się podoba najbardziej?
Nam się podoba zespół, proszę pana.
Tylko zespół?
Zespół, bo na razie przyglądałyśmy się zespołowi, a poza tym słuchamy go rano w niedzielę.
Aha.
Mhm, dzisiaj był to Radio Wrocław. Tak. A dopiero teraz się przyjrzymy, co jeszcze? Bo my tu dopiero przyszłyśmy.
Proszę Państwa, dyplom dla sołectwa Pichorowic za zajęcie trzeciego miejsca w konkursie na najpiękniejsze stoisko wiejskie, który odbył się w dniu 26 sierpnia. Gratulujemy Pichorowicom, zapraszamy przedstawiciela z Pichorowic. Gratulujemy i zapraszamy na rok przyszły.
Prosimy o to, żeby w następnym roku postarać się, żeby było lepiej jeszcze. Dzięki.
Dyplom dla sołectwa Różana za zajęcie drugiego miejsca w konkursie na najpiękniejsze stoisko wiejskie. Zapraszamy.
Proszę, pani marszałek. A to czeku nie ma.
Gratuluję serdecznie.
Czek będzie w naturze.
Tutaj jeszcze prosimy. Gratulacje.
I na prawo.
Proszę Państwa, najważniejsza chwila w tym momencie. Dyplom dla sołectwa Piekary za zajęcie pierwszego miejsca w konkursie na najpiękniejsze stoisko wiejskie. Zapraszamy przedstawiciela Piekar. Symboliczny czek. Gratulujemy serdecznie. Zapraszamy na rok przyszły.
Dziękujemy bardzo.
Gratulujemy. Dziękujemy. Bardzo proszę tutaj gratulacje.
Gratuluję.
Serdecznie gratulujemy, naprawdę.
Gratulujemy. Dziękujemy.
Jarmarkowe stroje.
W tym roku również składamy podziękowania za udział dla sołectwa Ujazd Dolny, za udział w konkursie na najpiękniejsze stoisko wiejskie. Zapraszamy przedstawiciela Ujazdu Dolnego. Brawa! Proszę, panie marszałku, gratulujemy.
Gratuluję. Gratuluję serdecznie. Proszę przyjąć ten dyplom.
Dziękuję. Gratulacje. Również dyplom dla sołectwa Lusina za udział w konkursie na najciekawsze stoisko wiejskie. Zapraszamy przedstawiciela z Lusiny i gratulujemy serdecznie. Dyplom dla sołectwa Udanin za udział w konkursie również na najciekawsze stoisko wiejskie. Zapraszam przedstawiciela z Udanina.
Gratuluję serdecznie.
Gratuluję, tu jest dyplom.
Proszę bardzo. Gratulujemy Pani Grażyno serdecznie.
Tak jak już zostało dopowiedziane, jeszcze Szlakiem Granitu, stowarzyszenie, które ma swoją siedzibę na terenie Udanina, ma również swoje nagrody, również pracowała komisja i również chcemy się tymi nagrodami podzielić ze stoiskami i z produktem lokalnym. Zaczniemy od trzeciego miejsca. Na stoisko sołeckie, sołectwo Pichorowice, trzecie miejsce. Zapraszam.
Dziękuję. Brawo! Teraz tam kolejkę, co?
Tak, gratulujemy serdecznie.
Za zajęcie drugiego miejsca w drugiej edycji konkursu na stoisko sołeckie Zarząd Stowarzyszenia LGD Szlakiem Granitu przyznał sołectwu Ujazd Dolny.
Brawo!
Czego nie chcemy wziąć? Na pierogi.
Jajko niespodzianka.
No, jajko niespodzianka, dziękujemy bardzo.
Widzę, Grzesiu, jak po dyplom, to nie przyszedłeś, ale po nagrody.
Nie, no dziewczyny chciałem tylko po dole pracowałem.
Gratuluję. Rodzynek odbierze.
Nie, nie, to chodzi o ciężar po prostu.
Po prostu, no.
Szanowni Państwo, za zajęcie pierwszego miejsca jest mi bardzo przyjemnie, jako mieszkańca jednego z sołectw w gminie Udanin. Pierwsze miejsce sołectwo Piekary.
Dokładnie. I o to właśnie chodzi. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy. To co, my teraz wieńce?
Jeszcze wieńce, wieńce.
I żeby skończyć ze Stowarzyszeniem Szlakiem Granitu, mamy jeszcze nagrody w konkursie na produkt lokalny. Również druga edycja tego konkursu. I zaczniemy od trzeciego miejsca. Trzecie miejsce szanowna komisja przyznała pani Grażynie Teleszko za chleb.
Brawo!
Zapraszamy przedstawiciela, panią Grażynę Teleszko.
Pani wójt, bo w tamtym roku nam dzieciątka brakowało. Jest, a w tym roku jest, jest. Już Ania się szykuje.
Drugie miejsce w konkursie na produkt lokalny komisja przyznała pani Agnieszce Suchoń za karkówkę myśliwską w kociołku. Zapraszamy panią Suchoń. No i proszę Państwa, pierwsze miejsce za produkt lokalny szanowna komisja przyznała panu Dominikowi Misztal za wino wytrawne. Zapraszamy pana.
Jak w tym wieku się zaczyna, to ludzie, to jak się później to skończy.
Dziękuję Państwu bardzo. Szlakiem Granitu nagrody tej edycji rozdał.